Every human being carries within his or her heart a profound longing for truth, for meaning, and for communion with others and with God.
Każdy człowiek nosi w swoim sercu głębokie pragnienie prawdy, sensu oraz zjednoczenia z innymi ludźmi i z Bogiem.
This yearning rises from the depths of our being.
To pragnienie wywodzi się z głębi naszej istoty.
For this reason, the right to religious freedom is not optional, but essential.
Z tego powodu prawo do wolności religijnej nie jest opcjonalne, ale niezbędne.
Rooted in the dignity of the human person, created in God's image and endowed with reason and free will, religious freedom allows individuals and communities to seek the truth, to live it freely, and to bear witness to it openly.
Zakorzeniona w godności osoby ludzkiej stworzonej na obraz Boży i obdarzonej rozumem i wolną wolą, wolność religijna pozwala jednostkom i społecznościom poszukiwać prawdy, żyć nią swobodnie i otwarcie ją głosić. Jest zatem kamieniem węgielnym każdego sprawiedliwego społeczeństwa, ponieważ chroni przestrzeń moralną, w której można kształtować i realizować własne sumienie.
It is therefore a cornerstone of any just society, for it safeguards the moral space in which conscience may be formed and exercised. Religious freedom, therefore, is not merely a legal right or a privilege granted to us by governments.
Wolność religijna nie jest zatem jedynie prawem lub przywilejem przyznanym nam przez rządy.
It is a foundational condition that makes authentic reconciliation possible.
Jest to podstawowy warunek, który umożliwia autentyczne pojednanie. Kiedy wolność ta jest negowana, człowiek zostaje pozbawiony możliwości swobodnej odpowiedzi na wezwanie do prawdy.
When this freedom is denied, the human person is deprived of the capacity to respond freely to the call of truth.